Jacek Babiel, to jest program Tu i Teraz. Witam Państwa. Dziś moim Państwa gościem jest zastępca prezydenta miasta Łomża Krzysztof Choiński. Witam Pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Szkoła Drzewna wyniosła się z budynku na Alei Legionów w Łomży, bo między innymi Pan prosił radnych, by podjęli decyzję i zgodzili się na to, żeby budynek przekazać Skarbowi Państwa, który miał przekazać z kolei ten budynek Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Tak, tak się nie stało. Dlaczego?
Panie redaktorze, przypomnijmy jednak to zdarzenie, że Zespół Szkół Drzewnych z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku został utworzony, przypomnę, Zespół Szkół Drzewnych i Gimnazjalnych i ta szkoła została przeniesiona do nowej siedziby, do byłego gimnazjum numer trzy dla orientacji. Natomiast zanim to się stało, panie redaktorze, to my świadomie podjęliśmy rozmowy w ministerstwie, żeby ten budynek przekazać dla Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Ale jest też prawdą, że o ten budynek zabiegała Okręgowa Komisja Egzaminacyjna.
Czyli to nie był Pana pomysł, żeby ten budynek przekazać do O K E.
W wyniku zmian oświatowych stanęliśmy na, z problemem, co mamy zrobić z budynkiem po szkole drzewnej. A więc z pełną świadomością, po wystąpieniu dyrektora Okręgowej Komisji do pana ministra Orzechowskiego, to jest w dwa tysiące siódmym roku, pan minister odpisał do prezydenta miasta Łomża, że jest bardzo usatysfakcjonowany tym, że samorząd miasta planuje przekazać ten budynek dla Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, żeby ta komisja była fundamentalnie umocniona w Łomży i po prostu poprawiła swoje warunki lokalowe.
Ale tak naprawdę dzisiaj budynek stoi pusty. Szkoła Drzewna, zespół szkół przeniósł się w inne miejsce. Pan już o tym mówił, a radni są zdezorientowani. Mieszkańcy myślę, że też, jak przechodzimy Aleją Legionów i widzimy, że tam O K E się nie wprowadza.
Panie redaktorze, jest to pewien czas, bo przypomnę, że od dwa tysiące siódmego roku zaczęliśmy procedować i wówczas pan minister poinformował nas, że zabezpiecza pieniądze na Okręgową Komisję Egzaminacyjną, czyli na remont tego budynku. Wówczas my procedowaliśmy utworzenie nowego zespołu.
Oczywiście tworzenie nowego zespołu przeciągnęło nam się w czasie w Radzie Miejskiej.
Bo były sprzeciwy społeczne i...
Były sprzeciwy początkowo, tak, natomiast pieniądze zostały przesunięte w ministerstwie na inne cele.
A dlaczego?
To było, bo wówczas, tak, bo wówczas nie mieliśmy podjętej uchwały o utworzeniu nowego zespołu.
Bo, bo, bo Łomża się nie wyrobiła z tym przeniesieniem, czy, czy O K E?
A więc przeszliśmy do dwa tysiące ósmego roku, gdzie wówczas ministerstwo również zabezpieczyło pieniądze i my procedowaliśmy w końcówce roku dwa tysiące ósmego i z dniem pierwszego stycznia już został utworzony nowy zespół. I w tym roku ponownie ministerstwo zabezpieczyło sześćset tysięcy złotych na remont placówki. Można by sobie powiedzieć, że to są nieduże pieniądze, ale powiedzmy sobie otwarcie, że niepotrzebne były większe pieniądze, bo w, w pierwszej kolejności należało wywołać dokumentację na remont tego budynku.
Pytanie, jeszcze wrócę do pytania. Dlaczego budynek stoi pusty? Dlatego, że wy nie chcecie przekazać go O K E, czy O K E nie chce go od was przejąć?
Panie redaktorze, my wszystkie procedury poprowadziliśmy. Jesteśmy gotowi do przekazania budynku, tylko że dyrektor Okręgowej Komisji jest jedyną osobą, który powinien wystąpić o przekazanie trwałego zarządu.
I dyrektor do tej pory nie wystąpił.
Dyrektor do tej pory nie wystąpił,
A nie wystąpił dlatego, że nie ma pieniędzy. Tak?
tłumacząc się do nas, że musi to decyzję podjąć wspólnie z ministerstwem. Ale panie redaktorze, ale panie redaktorze, jak są pieniądze zabezpieczone, to trzeba decyzyjności dyrektora.
I tak w nieskończoność będziemy czekać?
W tym względzie, żeby podjąć przejęcie zarządu, wywołać dokumentację na ten budynek, natomiast my zobowiązaliśmy się jako miasto, że będziemy ten budynek utrzymywać. I de facto na dzień dzisiejszy też ten budynek utrzymujemy.
Tak na pusto.
On jest, tak, panie redaktorze, na pusto, dlatego że się szkoła wyprowadziła, ale już od czerwca pan dyrektor mógł się śmiało wprowadzić do tego budynku.
Mhm. A rozmawialiście panowie o tym, dlaczego tak się nie dzieje?
Dlaczego tego nie robi? Panie redaktorze, to to, co już ja powiedziałem, że pan dyrektor tłumaczy się, że tutaj musi podjąć wspólnie decyzję z panią minister. Natomiast ja chcę dodać, że gościłem, pa, gościłem panią minister w Łomży, kiedy odbywało się w listopadzie forum oświatowe i wówczas w obecności Podlaskiego kuratora oświaty, pana dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, przeprowadzałem z panią minister rozmowę.
A minister jak ostatnio była?
I pani minister stwierdziła, że decyzyjny tylko może być na ten czas pan dyrektor.
Ale jednocześnie obiecała, że te zabezpieczenie pieniędzy będzie na remont.
I prosiła, panie redaktorze, pieniądze póki co jeszcze, jeszcze w budżecie były. Ja nie wiem, kiedy dyrektor oddał pieniądze do ministerstwa, a czy w ogóle je oddał. Wobec tego, jeżeli pani dyrektor, pani minister stwierdziła, że pan dyrektor powinien przygotować plan remontu tego budynku, umiejętnie rozłożyć to na poszczególne lata i stwierdziła, że nie widzi przeszkód, żeby dyrektor przejął ten budynek. Wobec tego na dzień dzisiejszy cała zebrana dokumentacja została przesłana do pani minister, żeby przeprowadziła analizę od dwa tysiące siódmego roku. Wystąpiłem z pismem do pana dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej o natychmiastowe decyzje przejęcia budynku i to uzależniam, żeby podjął tę decyzję do końca tego roku.
Jak nie podejmie, to państwo zdecydujecie się wystawić ten budynek na sprzedaż?
Panie redaktorze, nie. Jeżeli pan dyrektor nie zdecyduje się, wówczas miasto będzie prowadziło rozmowę z panem wojewodą, bo są zainteresowani inne podmioty, żeby przejąć ten budynek. Jeżeli myślę o innych podmiotach, są to podmioty oświatowe.
Mhm. A pan żałuje tej decyzji, <clears throat> bo tak naprawdę to pan jest obwiniany o to, że, że ta historia dziewięćdziesięciu lat szkoły drzewnej została w pewnym stopniu zgnieciona i stłamszona, przeniesiona do poziomu gimnazjalnego i tam w budynku, który według jednych to jest znakomity budynek, bo i, i dobra baza sportowa. Inni mówią, że to już zupełnie co innego, to nie jest ta historia, to, to, to nawet nie ci ludzie, bo nie wszyscy zostali zatrudnieni.
Panie redaktorze, jeżeli będziemy mówić o oświacie, to mówmy o realnych kierunkach kształcenia, o szkołach, a nie o budynkach.
A nie o budynkach, tak?
Bo czy obejmując stanowisko, ja powinienem prowadzić politykę tak zwaną rozrzutną finansowo, czy powinienem skupiać te zadania? I powiedzmy sobie otwarcie, jeżeli niż się zakradł do poszczególnych samorządów, jeżeli jest mniejszy napływ młodzieży, to nie stać prezydenta i Rady Miasta na utrzymywanie pustych budynków.
A
Przypomnijmy, że szkoła drzewna nie została zlikwidowana.
tylko została przeniesiona.
Szkoła drzewna została w nowej strukturze utworzona i dzisiaj ja już jestem po rozmowach, po naradzie z zespołem szkół drzewnych i gimnazjalnych i słyszę pewien poklask.
Mhm.
I twierdzą do mnie, panie prezydencie,
A ile osób, ile osób z tamtej szkoły drzewnej nie, nie zostało zatrudnionych w nowej szkole drzewnej? Bo nauczyciele nie wszyscy są z tego zadowoleni, bo nie znaleźli pracy.
Panie redaktorze, to proszę mi powiedzieć, kto został niezatrudniony.
No nie wiem, no choćby pytanie, gdzie, gdzie jest dzisiaj dy, były dyrektor szkoły drzewnej.
W mojej ocenie, jeżeli ja przenosiłem e, tą szkołę do drugiego budynku, to przenosiłem z pełnym zatrudnieniem. Ale
A, czyli dyrektor nie znalazł miejsca.
nie, panie redaktorze, dyrektor przez pierwszy rok prowadził z pełnym zatrudnieniem. Natomiast wszystko później zadziało się od naboru tej szkoły.
Mhm.
A więc trzeba było realność dopasować.
Czyli to młodzież się przyczyniła do tego.
I panie redaktorze, nie jest prawdą, że tam ludzie utracili pracę. I jest prawda taka, że część zgodziła się na przeniesienie do innych placówek, a część przeszła na urlop zdrowotny.
Kończymy, kończymy, kończymy program. Panie prezydencie, dziękuję za przybycie do studia Państwu, dziękuję za uwagę. To kilka słów na temat tego, jaka jest obecnie sytuacja szkoły drzewnej, co będzie z budynkiem na Alei Legionów. Zobaczymy, bo do końca roku Państwo daliście czas. To był program Tu i Teraz. Jacek Babiel, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.